Siemanko tutaj, siema, no siema. Elo, elo, dwa zero. No. Siema, z tej strony Deli. I wyruszamy w podróż, jak zawsze. Jak zawsze. No, staram się, no, staram się. I tak. Dlaczego tu jesteśmy? Kolejne problemy z odcinkiem. Problemy, no. Nie, nie ogarnę tego. Czego mi się to wyłącza, ale dodałem, dodałem y, trzy modyfikacje. Jedna to jest ta, ta tu, to, to z tymi, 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 ta, ta tu, z tymi, tymi, tak, tak, tak. Ale łódka się psu. I, y, no, y, dodaję takie inwentory nowe. No. No jest fajnie, no. Tutaj można się bić, można z dwóch mieczy, można sztylety. To sztylety to nie są miecze. Ej, zniszcz się łódko. Ładnie to wygląda, dobra. Będziemy się przespać. I X L Extra Brown. Mamy z tym modyfikacji teraz, tym biom. Aha. Na razem, jak. Mam nadzieję, że mnie nie obudzi, jak coś to R I. Ha, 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 się. Też sztylety, co do nich. One po prostu biją dalej i szybciej, bo można patrzeć. Nie, to trzyma. Widzicie? I fajne takie. Hmm, dobra, ciekawe, ciekawe, ciekawe biom nam się tutaj wygląda, ale to wyspy, kurczę. Bardzo źle, że wyspy. Będziemy płynąć, łódź jest tam już daleko. A, i wioskę N P C znalazłem. To jest spoko. M. Waypoint. Tu. dwa tysiące kratek. Waypoint włączymy w razie W. W razie W włączymy deadpointy. O, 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 już się coś tam bez śniegu, bez... Tym w górach. Koło wody, takie góry z ekstra biomes, takie jest, takie fajne. Ale wiecie, takie fajne. Trzciny już się zbieram. O, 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 o. Tam, bo tam jest taki, taka jakby Sahara, to się przepłynie ten kawałek. Pym, pyr, pyr, pym, uch. Pyr, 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 pyr.
Nie można teraz zniszczyć. Ale dupa! A nie, a to popłyniemy sobie wzdłuż. O! Ale dupa. Nie no, myślałem, że to jest tylko taka wysepka przez chwilę, ale, ale spoko. Pewnie to będzie wyspa, ale, ale, ale zawsze jakoś większa. Okay, hamujemy, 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 hamujemy. X i pa! Wyłazimy. Dobra. Y, gdzie ta... Y, łódka znikła, więc bagi jeszcze są, ale dobra. Jeszcze. O, jaki ja mam w ogóle render distance? No, okej. Jeszcze sobie zobaczyć być fajnie, ale... Co to? Są konie? Osły! O, osły! Nigdy nie widziałem osła. Szkoda, że nie ma siodełka. O, jak no. I na tobie można skrzynki kłaść, nie? Słyszałem. A ty osiołku masz to samo? Okej, więc lecimy dalej w podróż na N. Uuu, jest, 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 jest. Góry, a najlepiej jakby były w tym jesiennym. O, nice. Zawsze chciałem w ten jesienny biom. On jest przecież piękny. Nowe liście dodali. Znaczy inny kolor. Ale to nie jest to, poczekaj, ale jakbym miał fancy. O, to by ładnie wyglądało, ale by nie reagowało. Co to jest za drewno? Nie mogę backpacka otworzyć. Okej. Ciekawi mnie to drewno. Nie, sorry, ale mój komputer nie jest za dobry na takie rzeczy. Okej, już jest fast. Ładne. A, zapomniałem jeszcze coś takiego. Uuu. A w ogóle dzisiaj w szkole byłem. Plecak do szkoły. O tak. Ym.
Narzędziami, narzędziami. No wiecie, że tu workbench i narzędzia, yeah. Okay. Ładne, a są z tego deski. Takie fajne fit różowe. Nie no, po, podoba mi się. Ja chcę tak jedno takie drzewo sobie zetnę i jedno takie. Z każdego koloru po jednym. Zobaczymy, czy mi się uda sadzonkę zdobyć. O, się wątpię. Okej, mamy sadzonkę, więc jest spoko. Okej, po jednej sadzonce i drzewo zbierzemy. Ładne, ładne to drzewo. Sobie posadzę, jak będę miał dom. Ale jak już mówię, to będzie tryb podróżniczy. To będzie takie miejsce epickie, bardzo, bardzo, bardzo się stanie. To będę musiał. Okej, tutaj jest takie, takie, takie jest brzydkie. O, tutaj, o, takie czerwone. Takie, takie drzewo, takie, to takie, takie brzydkie. Okej. Postaramy się o sadzonkę. Kotletem bije. O, już mam dwa golden. Tak? Golden rod. To to sprawdzałem to drzewo sobie nawet na tym, na creative, ale... U, noc się robi, noc się robi. Dobrze wie, a może nie. Uj, uj, uj. Okej, mamy po całym drzewie. Okej, jeszcze to czerwone. Jak będzie jeszcze tego czerwonego, czyli takie to jest to żółte? Nie, to jest golden, to jest inny. To jest chyba inne to drzewo, inny. Aha, nie, to odda oddaję. O, tak. A jak to wygląda na pensji? No, wiele lepiej. Oj! Mushroom. Grzybek, zawsze spoko. Jabłuszko. Spoko. Czemu nie?
Nie, ja muszę mieć jedno. Okej, dobra. Dawaj mi to sadzonkę. Dawaj sadzonkę, beboku. O, jest. Nice. Cytryno... Cytry... Nie. To, cytryna to jest lemon. Może to jakiegoś z innego kraju czy coś. A, samo drzewo się, się tak zdaje. Tak, dobra. Spróbujemy teraz z tego drzewa. O, okej, dobra, więc lecimy stąd. Chyba że są jeszcze jakieś. Będę mile zaskoczony. A, tak, znowu tak zlagowało. Takie te, te ciemne, tak, takie, takie brzydkie, fuj, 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 nie chcę, nie chcę. Ale ładnie, tylko że taka ta trawa taka, taka brzy... Uuu, uuu, ile, ile, a tak, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ła, zaskoczyłem. Okej. Okay. A, bo dobra, jak już jest lag. Wait. Okej. Psujemy, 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 psujemy. A te sztylety to się chyba nie kończą. Zobaczmy R. A nie, kończą się. Myliłem się. Przepraszam. Moja, moja wina. Moja wina. O coś, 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 coś. Dawaj, sadzonkę. Ty, ty, boku. O, ładne kwiatki te. Ładne. O, to drzewo nie chce mieć dzieci. No, yy, pewnie się... O, mam. Okay. Pewnie się spytacie, dlaczego nie zetnę i nie poczekam. Po prostu to jest wszystko jedno. Wszystko... Ups! To jest... O! Tak, wszystko jedno. Ludzie. Ale myślałem, że to będą jak planty.
Ta trawa jest taka brzydka. Nie podoba mi się. O, o tak, o, jeśli tu będą w prawym... Te, gdzie, gdzie widzicie te wyspy, w prawym dolnym rogu to jest jungle. Na pewno. Jungle. Jeśli tam będą wysokie góry, to to będzie epic. Epic news, ziom. Jak to? Jak to się tak gada? Uuu, to nie ten. The fuck? Uuu, krówki, będziemy je zacząć. Patrzcie, pokażę wam, jak z daleka można je bić. Stąd je uderzę. A, nie? Stąd? O. Zrobimy test. Zrobimy test. Chyba dostała, tylko tak był. No jest taki problem na dwa hity z tego, więc... A nie to. Okej. Dead one. Okej. O, już się chyba przy, przyciemno robi. O, o, ja chciałem jeszcze tam wpaść. Nikt się nie... O, ajajajaj, to lagi, takie, takie, takie złote lagi. O, no fajnie, fajnie się tym bije. Okej. Okay. I sobie zjemy. Postawię tego krówki w spoko, w spokoju. Kuku kurczaki. Aha. O, to też jest fajny biom, ciekawy bardzo. A, to jest takie duże drzewo. To lipa trochę. Dobra. Idziemy aśki. Uuu, hu, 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 hu. Ładne to drzewo. Bardzo ładne. trzynaście minut, tak. dwadzieścia gramy czy nie dwadzieścia? Hmm, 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 hmm. Mam dylemacik. Gra się mi super. Nie ma aż ta... <gasps> Wioska! Elo! <laughs> To w wodzie. No, świetnie się renderują. Ciekawy jest ten biom bardzo. Takie fajne, fajne. Ja chcę to z... Ja chcę z tego sadzonkę. Mówię wam, ja wszystkie ja sadzonkę. Nie ma lipy. Jest lipa, nie ma imprezy. Mówię wam. O, to myślałem, że to są czaszki. A patrz, to są korzenie jakieś. A patrz, to takie plemię. Okej, tutaj ko kobelka sobie postawimy. Sobie postawimy kubla. O. Stone.
Coś, coś, nie wiem, nie wiem, nie, nie, nie ogarniam. No okej, no dobra, myślę, że to jest, z tego można robić. To takie białe. A, czyli chyba, chyba to samo, zobaczmy. No, tak, dobra. Spoko, ale, ale sadzonkę musi, musi być, sadzonka musi być. Okej. Okej, mamy tą sadzonkę. Pójdziemy po nią. Gdzie ona spadła? Gdzie ona jest? Where are you? Where are you? Where? Podworę. Gul, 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 gul. Nurkujemy. What? Gdzie ona? Tu jest. Okej. Okay. Wiecie co? To się chyba buguje ten mapka. Bo dźwięków słyszę jak powiecie tego. Może jest kowal? mister Krowal? Ko mister Krowal? Czy jest... Ha! O, okej, okej. mister Krowa. Pan też może być. Pana, pana, pana też bardzo lubię i pana szanuję. Ale ja z panem wyjdziemy! Mordor! Ile tu krów? O, R i mieczyki. O nie, mieczyki. Jak ja tego nie pozbierałem? Ja skórą gardzić. Arto! A! A, yeah! Trafiłem ją. No, dwadzieścia minut. Jeden do... Jeden dłuższy odcinek. Czemu nie? Okej. Mi się przyjemnie gra. Okej, zobaczymy, czy będzie kowal. Z tego co widzę, to nupę, ale mamy marchawki. Marchawki już wcześniej. Dobra, za chwilę sobie zapiszemy waypointa i, i chyba będziemy kończyć. Zobaczymy, co mają nam do zaoferowania. Chyba tak zrobię. Okej. Siemanko. O.
Mm-hmm. Ciekawe, ciekawe. Ty, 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 nie uciekaj mi to. Ciekawe, ciekawe. O. Nie tak, tak. Okej, mamy już dwie wioski. Mhm. Przepraszam za takie beknięcie, ale musiałem, musiałem. I siema ziomek, co? Drogi jesteś. A, już wiem, co jeszcze zrobię. Muszę okraść tego. Cześć. Yeah. Nie wiem. Jak można z nimi handlować, jeśli oni mają tak, no. Chyba nie ma tego ziomka. A może tu jest? Zobaczymy. O, fajnie. A. Parkour! O, cześć. Co masz ciekawego? Ej, ale weź się odsuń. No, nie macie. Dobra. Więc kolejna słaba wioska. Tu się będziemy żegnać. Nie. O, ale uwalimy tam tego szkieleta. Czyli to jest szkielet. Tak, to jest szkielet. O, R. Pym, pyr, pyr, py. Pyr, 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 pyr. Klepa! Tak. Obstrzelał mnie, ale to nic. Więc... Takie przyzwoite miejsce i zrobimy se screenshot. O, tutaj tak. Pym, pyr. No ale se strzał. A to, co tam? A co tam, co tam? Ale ja chcę... Sztyletami. Okej. Więc... Siemano, pa! Pam, pam!